Walka między rządem, koalicją rządzącą, a Prawem i Sprawiedliwością znów się zaostrza. Jednak tym razem to nie Jarosław Kaczyński jest wrogiem numer jeden, a Karol Nawrocki, za którym pierwsze 100 dni prezydentury. Dla rządu jest to 100 dni chaosu. Dla prawej strony 100 dni walki z ustawami mającymi zniszczyć Polskę. Walka jest coraz bardziej zacięta. Już nawet mecz piłkarskiej kadry narodowej stał się wydarzeniem politycznym. Pytanie, kto w tej wojnie wygrywa? Moim zdaniem wszyscy zainteresowani i już wam wyjaśnię dlaczego.
All Nutrition Fitking Delicious Crunchy. Lekki wafelek z kakaowym kremem oblany mleczną czekoladą, bez dodatku cukru.
Pracujesz na swoje pieniądze? Teraz pozwól im pracować dla Ciebie w aplikacji inwestycyjnej XTB.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Twoja karta ma zero benefitów? Zmień ją na kartę Zen.
Kolekcja kanału Zero już dostępna. Zamów na zerosklep.pl.
100 dni chaosu to hashtag, który od kilku dni podbija internet. Podbija, bo nastąpiła pełna mobilizacja zarówno polityków, jak i najwierniejszych wyborców Koalicji Obywatelskiej, zwanych zresztą silniczkami. Politycy koalicji robią wszystko, by pokazać wyborcom, że przez Karola Nawrockiego nie mogą nic zrobić, że oni bardzo by chcieli, by Polska była wspaniała, piękna, wszystko, żeby żyło nam się lepiej. Ale nie mogą, bo Karol.
100 dni prezydentury czy 100 dni chaosu? Bo co się udało prezydentowi Nawrockiemu? Zawetować 13 ustaw? Wychodzi jedno weto w tygodniu. Zablokować 136 promocji na pierwszy stopień oficerski? Odmówić nominacji prawie 50 sędziom? Pan prezydent jest świetny w hamowaniu. Szkoda, że tylko w tym.
Chcą to zresztą zakomunikować do tego stopnia, że powstała specjalna strona dedykowana prezydentowi, którą zareklamował zresztą poseł Witold Zembaczyński.
Pan prezydent nie zajmuje się niczym, jak tylko destrukcją. Używa weta rano, używa weta po południu, używa weta na prawo, używa weta na lewo. Raz weto, raz w dziąsło i tak na przemian. Ten festiwal wet nie ma końca, bo Nawrockiemu chodzi wyłącznie o destrukcję. Jemu się po prostu pałac prezydencki pomylił z zwykłą ustawką.
No i wchodzimy na wetomat.pl, na którym możemy przeczytać o wszystkich wetach, które postawił Karol Nawrocki. Jak rozumiem, strona ma być ciągle aktualizowana, także ludzie za nią odpowiedzialni Mogą mieć naprawdę sporo roboty, bo rzeczywiście średnia wet obecnego prezydenta jest imponująca, dlatego pojawiają się też głosy o marnowaniu pracy wielu osób. Nawrocki wetuje co piątą ustawę. Dla porównania Duda wetował średnio jedną ustawę na 100. Każda ustawa to wiele godzin pracy, dziesiątek osób. Wetowanie tylu ustaw to czysta strata czasu, pieniędzy i utrudnienie pracy rządu. Muszę dodać, że przy okazji Koalicja Obywatelska coraz mocniej atakuje w internecie. Wreszcie zauważyli, że to bardzo ważny środek przekazu, dlatego oprócz rolek polityków widzimy takie filmiki.
100 dni temu urząd prezydenta objął Karol Nawrocki. Miał złożyć 21 ustaw, a nie złożył nawet połowy z nich. Ważne dla Polski projekty ma za nic. Jego działalność można określić jednym słowem. Wetomat. Nie podpisał awansów oficerskich w służbach, nie podpisał nominacji sędziowskich. On nie jest prezydentem Polski. Jest kolejnym rezydentem Kaczyńskiego.
Sam Karol Nawrocki niespecjalnie się tym wszystkim przejmuje. Rząd uważa, że to 100 dni chaosu, a sam prezydent i jego zwolennicy uważają, że to 100 dni dla Polski i 100 dni dla Polaków.
Chcę wszystkich Państwa zapewnić, że pracuję ciężko dla wszystkich Polek i Polaków, żebyśmy byli bezpieczni, żebyśmy żyli w normalnym kraju i żeby Polska się rozwijała. Takie było w istocie te 100 dni. Jeśli przechodzą ustawy, które albo są wynikiem kompromisu parlamentarnego różnych środowisk politycznych, a nie są wynikiem zabiegów albo zmian na ostatni moment w komisjach parlamentarnych, czyli jeśli są ustawy dobre dla Polaków i dla Polek, to po prostu je podpisuję. Natomiast jeśli stara się mnie przekonać polski parlament, że żeby kolejne tarcze na energię elektryczną obudować 96 stronami o tym, żeby ludziom pod domem stawiać wiatraki, to takiej ustawy podpisywać nie będę. Nie pozwala mi na to ani urząd, ani inteligencja.
Powiem więcej, Karol Nawrocki zapowiada, że to dopiero początek.
Te 100 dni to tylko początek i my wszyscy o tym doskonale wiemy. Staram się na szybko przeliczyć 365 dni w jednym roku razy 5 to 1825 minus 100 dni, czyli zostało nam 1725 dni wspólnej walki.
Umówmy się, każdy się tego spodziewał. No, rząd doskonale zdawał sobie sprawę z tego, że jeśli Rafał Trzaskowski przegra w drugiej turze, no to rządzenie przez najbliższe 2 lata będzie utrudnione. Na marginesie, zresztą nieraz w Sejmie od polityków z każdej strony słyszałem, że będzie dużo trudniej z rządzeniem niż gdy Andrzej Duda był prezydentem. To przecież dlatego tak bardzo walczono o ponowne przeliczenie głosów.
Należy policzyć te głosy. Każdy, kto głosował na swojego kandydata, musi mieć pewność, że ten głos został oddany na jego kandydata. Tej pewności dzisiaj już kilka tysięcy osób w Polsce nie ma, może jest tego więcej.
Karol Nawrocki po prostu jest mocniejszy niż Andrzej Duda. No, on chce się kłócić, on chce tej walki, mu się to wydaje się, że mu się to po prostu podoba. Ale i tak, tak jak powiedziałem na początku, tutaj wygrywają tak naprawdę obie strony. Po prostu im się to opłaca, bo ponownie dzięki polaryzacji liczy się i mówimy tylko o duopolu, o tym mitycznym popisie. Koalicja Obywatelska sukcesywnie powiększa swoją przewagę nad rywalami. Obecnie mają już prawie 6% przewagi nad Prawem i Sprawiedliwością. Dodatkowo jednocześnie obserwujemy dołowanie w sondażach PSL-u czy Polski 2050 oraz średni wynik Lewicy. I tak jak też wcześniej mówiłem, zyskują największą broń, możliwość idealnej narracji dla swoich wyborców, tych takich mniej zagorzałych. My naprawdę was nie zawodzimy, my bardzo chcemy wprowadzić to, co obiecaliśmy. Ciężko pracujemy, przygotowujemy ustawy. Tylko Karol Nawrocki wszystko nam wetuje. Nie mamy pola manewrów, no ale pracujemy i walczymy dalej z tym złym wysłannikiem Jarosława Kaczyńskiego.
All Nutrition Fit King Delicious Crunchy. Lekki wafelek z kakaowym kremem oblany mleczną czekoladą, bez dodatku cukru.
Sam Jarosław Kaczyński, chociaż sondaże tego nie pokazują, też zyskuje. Opinia publiczna skupia się na Karolu Nawrockim i jego działaniach, a nie na Zbigniewie Ziobrze, który ma zostać aresztowany, czy aferze sprzedaży działki pod CPK, o której niedawno było przecież tak głośno. A Karol Nawrocki buduje obóz polityczny wokół siebie, zbiera swoich zwolenników, staje się naprawdę poważnym graczem na naszej scenie politycznej. Ma to zresztą również swoje odzwierciedlenie w różnego rodzaju sondażach. Na pytanie, gdyby to dzisiaj odbyła się druga tura wyborów prezydenckich, na kogo by pani, pan zagłosowała? 40% badanych odparło, że na Karola Nawrockiego, 30% na Rafała Trzaskowskiego, 19% badanych zadeklarowało, że nie wzięłoby udziału w wyborach, a 11% stwierdziło, że trudno powiedzieć. No w każdym razie 40% dla Karola Nawrockiego, a tylko 30% dla Rafała Trzaskowskiego. Idźmy dalej. Prezydenturę Nawrockiego po blisko 100 dniach urzędowania bardzo dobrze ocenia 21% Polaków. 32% dobrze. Odpowiedź źle udzieliło tylko 15% badanych.
Tak więc dochodzimy do momentu, w którym jego głośna walka z rządem sprawia, że część ludzi, dokładnie 31%, jest zdania, że prezydent to w ogóle powinien mieć większe uprawnienia niż ma obecnie. Wiadomo, że władzę to najbardziej chcieliby mu oddać wyborcy Prawa i Sprawiedliwości, no ale 31% robi wrażenie. Chociaż część tych głosów zadowolenia ogólnie z Karola Nawrockiego należy też do wyborców Konfederacji, której politycy zdają sobie z tego sprawę. Stąd pewnie też na przykład takie przywitanie marszałka Bosaka podczas Marszu Niepodległości.
Jednego z nas, który został wyniesiony do najwyższego urzędu w państwie, a dzisiaj zdecydował się iść jak każdy inny uczestnik wraz z nami. Czołem, panie prezydencie!
Wracając do tematu. Wielokrotnie mówiłem tutaj na antenie, że polityka zaczęła przypominać mi freak fighty, konferencje obrzucania się oskarżeniami i obelgami. I niestety wielu osobom się to po prostu podoba. Doszliśmy do momentu, w którym premier kraju i prezydent walczą ze sobą na portalu X,
Nie dostaną tej promocji. Nie wiem dlaczego. Tym razem pan prezydent uznał, że nie podpisze tych promocji. To taki dalszy ciąg jego wojny z polskim rządem. Żeby być prezydentem, nie wystarczy wygrać wyborów.
Żeby być premierem, nie wystarczy wrzucanie postów na X. Trzeba jeszcze umieć rządzić i stawiać państwo ponad partyjne interesy. Pan premier w swoim stylu skłamał i nie wyjaśnił, co naprawdę się wydarzyło.
generując przy tym milionowe zasięgi, a politycy dwóch największych partii idą dalej. Potrafią już zrobić wydarzeniem politycznym mecz reprezentacji Polski w piłkę nożną. Rozgoryczeni niewpuszczeniem na mecz z oprawą kibice skandowali wczoraj na trybunach to. Na co oczywiście zareagowali od razu politycy koalicji. To nie są patrioci, to idioci. Podobno, żeby przypodobać się Nawrockiemu PZPN, zaprasza kiboli. Jak to się miało skończyć dobrze? Wydaje mi się, że niestety obie strony nie rozumieją, jakie to może nieść za sobą konsekwencje. Podsumowując, Donald Tusk wygrywa, bo on i jego politycy mają wymówkę i nowego, świeżego przeciwnika. Karol Nawrocki wygrywa, bo pokazuje swoim wyborcom, że jest aktywny, no i zdobywa nowych zwolenników. Jarosław Kaczyński wygrywa, bo nareszcie znalazł nową twarz, która może być liderem Zjednoczonej Prawicy. Przegrywają za to wszystkie inne partie polityczne oraz my, bo spada jakość debaty publicznej, sytuacja jest coraz bardziej patowa, no i zwiększa się polaryzacja.
All Nutrition Fit King Delicious Crunchy. Lekki wafelek z kakaowym kremem oblany mleczną czekoladą, bez dodatku cukru.
Pracujesz na swoje pieniądze? Teraz pozwól im pracować dla Ciebie w aplikacji inwestycyjnej XTB.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Twoja karta ma zero benefitów? Zmień ją na kartę Zen.
Kolekcja kanału Zero już dostępna. Zamów na zerosklep.pl.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.